Witajcie w nowym odcinku The Sims cztery. Dzisiaj pokażę Wam nowy dodatek Perfekcyjne Patio. E, niestety nie mogłam zrobić tego wcześniej z tego względu, że po prostu nie miałam dostępu do mojego komputera stacjonarnego, na którym właśnie Simsy nagrywam. E, ale dodatek kupiłam, kosztuje trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt, czterdzieści złotych. Um, I tutaj mamy takie powiadomienie od razu, jak zainstalowałam. Nie wchodziłam w ogóle do gry, więc jak zainstalowałam, wyświetliło mi się coś takiego. Witaj w grze The Sims cztery Perfekcyjne Patio, akcesoria. Odpręż się całkowicie w nowej wannie z hydromasażem. Wszyscy uwielbiają kąpiele w wannie z hydromasażem. Zakochani mogą w niej spędzić kilka romantycznych chwil. O, <laughs> brzmi ciekawie. I rozpalić swoje uczucie, a majsterkowiczów zachwycą nowe ulepszenia w wannę znajdziesz w trybie budowania pod kategorią zajęcia poza domem. Sorry, że tak marszczę te oczy, ale te malutkie literki są, chyba muszę jakieś okulary sobie sprawić <laughs> do czytania. Czy coś jeszcze tu? Dobra, mamy tylko e, obrazki. No to może przejdźmy na początku do tworzenia postaci. Zobaczymy, czy pojawiły się jakieś ubranka, jakieś akcesoria, fryzury. Zaraz to zobaczymy. Zapraszam do oglądania. Dobra, jesteśmy więc w kreatorze postaci. Zaczynamy od fryzury. Zobaczymy, czy mamy coś nowego. Filtruj obiekty i tutaj będzie pakiety, perfekcyjne patio. No niestety mamy tylko jedną fryzurkę. Zobaczmy, jak wygląda to na innym kolorze. E, fajnie, ładnie to wygląda. No, sympatycznie, powiem Wam, ale wydaje mi się, że coś podobnego już było. Nie wiem, zmieńmy na te czarne włosy z powrotem. Dodatki, nakrycia głowy. Hmm, tu powinno być jakiś kapelusz, coś by było fajnie. Niestety nic nie ma. E, dodatki, jakieś okularki nam dadzą, czy nie dadzą? <laughs> Również nic. Um, tutaj makijaż może, choć wątpię w sumie do jakichś wodnych. Perfekcyjne patio kojarzy mi się bardziej z taką wodą, jakimiś jumpreskami letnimi, także tu nic może nie być. E, mhm, nic nie ma. Dobra, przechodzimy w takim razie do ubrań. Górne części ubioru. Ok, mamy bluzkę czarna, niby zwykła. Zobaczymy, jak na innych kolorach wygląda. O, całkiem ciekawe, zobaczcie, takie wzorki kwiatowe. Fajnie. Niestety do mojej serii y, z ciążą <laughs> sto dzieci się nie przyda, bo jak to by wyglądało, babka w ciąży i brzucha, ale dla jakiegoś dzieciaczka, dla jakiejś nastolatki. Fajnie, fajna bluzka. Dobrze, zobaczmy sobie tak, mieliśmy górne części ubioru na całe ciało teraz. O, widzę tu jakieś nowe rzeczy, chyba stroje kąpielowe nawet. Sukienka. O, ej, słuchajcie, super. Zobaczymy jakiś inny kolor. Miętowa. Prześliczna, taka właśnie wakacyjna. No, myślę, że jakaś z moich simek będzie na pewno ją nosić. Super.
Bardzo ładna. A tutaj taki kostium kąpielowy z taką falbaneczką. Całkiem ciekawie dla kobiety w ciąży. Też może fajnie wyglądać tutaj w różnych kolorach. We wzory raczej on nie jest. O, ten jest taki mega sexy. Zobaczcie z tyłu. Wygląda jak dwuczęściowy, a z przodu jest połączony. Do opalania w sumie zły, ale do wyglądu śliczny. Tutaj proszę bardzo jest jakiś fartuszek do grillowania. Z tego co właśnie widziałam po zwiastunie, jakieś grille też mają być oprócz wanny <laughs> z hydromasażem, jacuzzi. Dobra, na całe ciało. E, jakieś spodnie może? Nic nie ma. W sumie same dwuczęściowe, w sumie same jednoczęściowe były kostiumy także. Dodatki. Również nic, więc pewnie się skupili bardziej na dodatkach do gry niż na jakichś ubiorach. Zobaczymy jeszcze może jakieś butki. Mam nadzieję, że nic nie pominęłam. Też nic. Ok, zrobiłam tutaj faceta, zobaczymy jak to u faceta wygląda. A, jeszcze miałam zobaczyć, czy na całe ciało są jakieś stroje. Znaczy na całe ciało, gotowe. Sprawdzimy. O, tutaj.
Skooma.
No tak, tylko połączone po prostu z jakimiś tam butkami.
Semba.
A, i jeszcze coś. Aha, czyli mamy tutaj taki fartuszek.
Uh-huh.
To, co już wcześniej widzieliśmy.
Vakinia Ispa.
Dobra, wracamy do faceta. Więc zaczynamy od fryzurki. Dobra, mamy tutaj taki na bok zaczesany. Ok. Zarost. Zarostu nowego nie ma. Nakrycie głowy też nie ma. Dodatki też nie. Makijaż też nie. Dobra, wracamy do ubrań. Mamy dwie nowe koszule. Tutaj taka koszula rozpięta z krótkim rękawem. I pod spodem jakiś t-shirt. Tutaj koszulka polo. No, tutaj nawet fajnie to wygląda. Na białym bardzo ładnie, z takimi czarnymi obwódkami. A, dobra, więc mamy górne części ubioru. Teraz yy, już jakieś gotowe style. Ok, czyli połączone po prostu ze zwykłymi spodenkami. Ale fajnie, fajnie to razem wygląda taki zegarek. Całkiem spoko. O, tutaj kolejny fartuszek, tym razem dla faceta. Też w różnych kolorach. Dobra, mieliśmy górne, na całe ciało, teraz dolne. Takie shorty do pływania, ładne. Fajnie wyglądają. Fajnie, że są jakieś właśnie dwukolorowe, a nie jedno. Całkiem spoko. Dodatki też nic nie ma i buty też nie. Zobaczymy, jak tam u chłopczyka. Czy coś mamy? Z fryzurek jest nowa. O, super, takie zmierzwione włosy, ładnie. Czapki nic, dodatki nic, tak jak wcześniej. Może coś z ubranek będzie nowego. Też nie ma. No szkoda, że dla dzieciaczków nic nie dali. Nie wiem, może dla dziewczynki coś będzie. Zobaczymy zaraz. Włosy. Nie ma. Nakrycie głowy, dodatki, makijaż też nie. A z ubrań? Hmm, szkoda, że nic nie dali.
Dobra, więc y, przechodzimy do rozgrywki i zobaczymy, jak tam z nowymi elementami do kupienia, więc zaraz jakiś kodzik pójdzie w ruch i zobaczymy, co tam nam nowego zaprezentowali twórcy tej gry. Dobrze, mamy więc naszą rodzinkę na parceli i przefiltrujemy sobie y, obiekty z powrotem y, od pakietów. Perfekcyjne patio i od razu widzę, że mamy tutaj taki pokoik. Super to wygląda do ogródka. Taka właśnie wanienka z masażem, tutaj taka ściana z cegły, super, super, zaraz coś może wybiorę z kolorkami jakimiś. Najbardziej mi się chyba ten jednak podoba. Najbardziej w mój gust pas-, y, wpada. Y, jedenaście tysięcy siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć simoleonów. Czy to dużo, czy to mało, ocencie sami, ale postawimy tu na razie. Zaraz może się przyjrzymy, ale widzę fajne tutaj fotele, o ile to nowe, to naprawdę podoba mi się. Nie no, po prostu mega, mega mi się to podoba. Wow! To już po prostu mnie kupił ten dodatek. Wziął mnie totalnie. Super, super. Dobra, wchodzimy w, każd-, w resztę rzeczy. No, tak jak widać, są tutaj te fotele, które mi się podobały. Spójrzcie, jest taki biały, właśnie taki tarasowy, jak widać tutaj z takiej jakby wykliny, z takiego materiału, widzicie, takiego typowego do mebli ogrodowych, ale myślę, że do domu też by fajnie wyglądał. Zobaczmy jeszcze w innych kolorach, bo mnie to interesuje. Czerwony, no super! Nie no, jaram się, jaram się max. W każdym kolorze, bar-, kolorze ła-, bardzo ładnie wygląda. Ja sobie to poustawiam, poświruję sobie. I biały. Ten biały bym nawet do domu postawiła, powiem Wam. Kolorowy, niebieski, granatowy. Ten chyba mamy? Nie. Jest bardzo podobny do tego, więc postawimy go za tym. Taki zielonkawy. Aczkolwiek zielonego koloru nie jestem za bardzo fanką, bo w dodatkach nie, nie wygląda to dobrze. Może ewentualnie jedna poduszka. No ale naprawdę ładne te fotele, spójrzcie na to. Spójrzcie na to, szopowiecie, jakby to powiedziała Kobra. Ten bym sobie wzięła do jednego z moich domków w rozgrywce. Tu mamy nowe krzesełka, też takie e, balkonowe, tarasowe. Fajnie, z takim drewnem w połączeniu z metalem. Czy jest coś jeszcze, jakieś inne kolorki? No oczywiście, no czerwone. Ładne, ładne. Zobaczyłam, że mi tu dzwony biją. No trudno, mam nadzieję, że to nie będzie nam przeszkadzać. Fajne, fajne te krzesło, naprawdę. Tutaj coś takiego wyższego do barku, czyli też w takich samych kolorach wszystko jest jak wcześniej. No, nawet taki czarny ładnie wygląda. I kanapy. No, na bogato, ile tu osób się zmieści. Jakieś ptaki mi przed oknem przelatują. Czyli tak samo w tym stylu, którym fotele. Wszystko ładnie pasuje. Niebieska, Em, tutaj również takie mniejsze. Czyli do wyboru, do koloru można to bardzo ładnie urządzić, jeżeli chodzi o taras, super. Tutaj taki chyba stolik wiklinowy, czyli do tego kompletu. No wow, czegoś takiego brakowało, właśnie na taki taras. To jest niby taki stolik, niby taka pufa, no super, naprawdę. E, dalej szafeczki. Wydawało mi się, że podobne są, ale tutaj taki bardziej marmurowy ten blat w kolorach takich ciemnych, ale czerwony też. O, czerwony ładnie też wygląda, fajnie. I jasny. Tutaj coś takiego, o, z cegiełkami, zobaczcie, to fajnie wygląda. Takie cegiełki. Sprawdźmy może w jaśniejszych kolorach, jak będą wyglądać. O, wow, naprawdę bardzo ładnie. Takie kominkowe trochę te akcesoria. <laughs> Stoliki. Nowy stolik, taki drewniany, czyli do tych, słuchajcie, do tych krzesełek ładnie pasuje, spójrzcie. Czyli tak samo w różnych kolorach jest. Teraz to zerkniemy sobie. Mhm. Dalej stolik taki ze szkłem. O, uwielbiam takie połączenia, aczkolwiek w, w życiu rzeczywistym nie jest zbyt praktyczne, po prostu takie szklane powierzchnie się rysują, ale w Simsach czemu nie? Bardzo ładnie. Oj, czerwony fajnie też wygląda, zobaczcie. Super. Naprawdę mi się podobają. I coś, na co czekałam, słuchajcie, parasolki ze stolikiem. Można zrobić jakąś lodziarnię, kurczę. <laughs> Witaj w pracy, dodatek z perfekcyjne patio ładnie się łączy, naprawdę. O, tutaj takie paseczki. Cud, miód, miód malina. <laughs> I mamy tutaj wannę z gorącym hydromasażem, jedna, wanna druga. Też różne mamy wersje kolorystyczne, do wyboru do koloru. Ta druga ma higienę trzy i otoczenie cztery, ta pierwsza miała tylko higienę jeden. I tylko dwie wanny. I dalej mamy właśnie stół kamienny. Tak, no to to jest barek, bar kamienny. No właśnie, więc mówiłam, że do czegoś będą pasowały te blaciki, czyli tam do przedłużenia chyba dalszego będzie fajnie wyglądało na przykład. No widzicie, ładnie, jak chcemy sobie przestrzeń barową powiększyć, to wtedy idealnie. I tutaj dla barmana jakieś tam szafeczki, super. Ja osobiście uwielbiam bary w Simsach, fajnie. E, kwiat, o kwiat, ten mi się podoba. Myślę, że do środka, do domku też fajnie będzie wyglądał, bo jakichś takich ładnych, ogarniętych kwiatów trochę mi szczerze mówiąc brakowało. Też w różnych kolorach doniczek, to też super. E, taki kwiatek, takie drzewko. Nie wiem, wydaje mi się, że coś podobnego było. O, to jest piękne, zobaczcie, takie blado-różowe. Super, mamy tutaj ogrodzenia. Aha, czyli ten żywopłot jest w takiej jakby doniczce, bo ja widziałam żywopłoty w standardowej wersji Simsów były takie do przeciągania jak płoty, a to jest tak pojedynczo się stawia. I zobaczymy, jak wygląda, jak się drugi obok siebie postawi. To się też ładnie łączy, super. A ten drugi, aha, jest podwójny, żeby było szybciej. No super.
No ale tak jak mówię, no te żywopłoty były, także no nic, nic takiego specjalnego, ale fajnie, że, że to jest. W dodatku tu jakaś ozdoba, kosmiczny indyk, what the fuck. Taka trochę bardziej z Indianami mi się kojarzy, nie wiem dlaczego, ale dobra. Tutaj mamy gwiazdy podłogowe. Dziwna sprawa. Do czego to jest? Do otoczenia. Stojak ze szczypcami, czyli na grill będzie dobre. Gdzie tu mamy jakiś blacik? A to można też na podłodze postawić. Na podłodze. Na ziemi. Okej, do grillowania się przyda. Co tutaj dalej? No i ten grill, o którym gadam cały czas, ale to zaraz. Coś takiego. Krata wzorzysta. Mhm, to na jakąś ścianę trzeba położyć. Powiesić, więc jakąś ściankę sobie tutaj machniemy szybciutko. Na ścianę również mamy takie drewienka, co już widzieliśmy chyba w tym pokoju kupionym. Tak, to ładnie one wyglądają. Świeczki. Super, to mi się mega podoba. Ja uwielbiam, w ogóle jestem fanem świeczek tak prywatnie, <laughs> nie simsowo. E, więc świeczek mi naprawdę w Simsach brakowało, bo były tylko jedne, które się świeciły, to one wyglądały tak średnio, a drugie były takie bardziej dla ozdoby. Więc oto jest super ten świecznik. Właśnie taki klimat ogrodowy. Jak najbardziej tutaj zestaw sosów, właśnie do tego grilla, który gdzieś zgubiłam, e, pionek. O, można sobie zrobić taką, można sobie zrobić takie szachy w wersji powiększonej, jak czasem w różnych ogrodach można zobaczyć, to też fajne. Coś takiego, zero. Lampa stylowa. A jak ona wisi? Tak o samodzielnie. Hmm. Ciekawe, jak to się świeci. Dalej mamy tego grilla upragnionego. No zobaczcie, taki jak powinien być w amerykańskim stylu. Nie pogadasz! <laughs> Więc słuchajcie, z tego co mi się wydaje, to tyle. Nie jest tego jakoś specjalnie dużo, ale osobiście podobają mi się te dodatki meblowe, że dali coś takiego na taras, żeby tak na taras pasowało. Grill. Grill już chyba był, ale nie był taki. No i te wanny. Zaraz zobaczymy, co się w nich będzie działo. Przechodzimy do rozgryweczki. Babeczko, tu stoisz, więc może podejdziesz. Ustal kolor światła. Hmm, czerwony. Tutaj jakoś tego bardzo nie widać, może dlatego, że jest po prostu dzień. No i wejdź. Co tu można zrobić? Wejdź razem, wejdź nago. Uhu! A dziecko co może zrobić? Wejdź. Dobra, wejdą y, rodzeństwo razem. Niech facet też wejdzie nago. Postaraj się o dziecko w wannie z hydromasażem. Ba- bara, bara w wannie z hydromasażem. Uuu, dajesz. Zobaczymy, jak to wygląda. Jestem ciekawa. Dzieciaki, nie podglądajcie. Ten mały się przestraszył? Zobaczył mamę chyba. Bez ubrań. Idźcie się, schowajcie, nie przeszkadzajcie rodzicom. Miałeś nago wejść, halo. Ej, wejdź nago. Szybko.
Zobaczymy. I teraz można to zrobić.
Oh.
E, barabara z... Dobra, barabara teraz będzie. Zobaczymy, jak to wygląda.
Oh.
Hehe.
Oh.
O luju. A! Ej, patrz, jakie serduszka lecą z wody.
Ha ha.
Paluszkiem daje. <laughs> Śmieszne. Trulululu. No nieźle. O, tam się druga bardziej podoba. Właśnie mi się bardziej te cegiełkowe podobają rzeczy. Wychodźcie stąd, wychodźcie już.
Ooh.
Ile razy? Przyszaleli, powiem wam. Ale chyba już nic nowego. O! <laughs> Patrzcie na to. Jestem zdziwiona, powiem wam. Dobra, facet, idziesz grillować, bo ty chyba masz strój, strój grillo, grillarza, <laughs> chciałam powiedzieć. Pana od grilla. Dajesz, grillujesz tam, szybciutko. Zobaczymy, jak grill wygląda. Hmm. Pokażcie grilla. Ciekawie, ciekawie. Dzieciaki gdzieś tam uciekły. A tu się bawią. <laughs> Zobaczcie. Oglądają telewizję. No ten telewizor nad tą wanną z hydromasażem jest mega. To mi się osobiście bardzo podoba. Także jeżeli chodzi o ten dodatek, wygląda on tak. Dajcie znać. A co tu jest? Poczęstunek, jak miło, to goście przychodzą z prezentami. Jej, ale fajnie. Ja pamiętam, że w jedynce przychodzili z kwiatami albo z ciastem. To było super, ale gram, tak jak mówię, tylko w jedynkę, a teraz czwóreczkę. No i tak, jeżeli chodzi o ten dodatek, mi się podoba. Aczkolwiek myślałam, że będzie trochę więcej rzeczy, nie wiem, jakichś tam okularów, takich jakichś strojów, takich bardziej letnich. Dajcie mi znać, czy Wam się podobał ten dodatek i czy go kupiliście, czy macie zamiar kupić. I dziękuję za oglądanie, widzimy się w kolejnych Simsowych odcinkach. Pozdrawiam, ja, GlamPaula, Simsomaniaczka. Jeżeli chcecie widzieć więcej Simsowych rzeczy na, moich, na moim kanale, a to zapewniam Was, że będzie ich bardzo dużo i szykuję dla Was dużo różnych nowych nowości, to zapraszam do zasubskrybowania. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pa, pa!